Dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy dzisiaj w pracy, ale dzisiaj nie będzie mowy o ciuszkach, a przynajmniej bezpośrednio nie będzie mowy ani o ciuszkach, ani o torebkach, ani o żadnych bucikach czy innych akcesoriach. W ogóle miałam nie nagrywać dzisiaj w pracy, ale przypomniało mi się, że dzisiaj ma do mnie przyjść pewna paczka, a paczka jest fajna, to znaczy zawartość paczki jest fajna i myślę, że może komuś z Was się przyda to, co powiem, więc kochani, przyszła do mnie dzisiaj paczuszka z bardzo fajnym urządzeniem, które absolutnie nie jest efektem żadnej współpracy. To znaczy jest efektem współpracy mojej z Allegro, a współpraca polegała na tym, że sobie to urządzenie tam znalazłam, <clears throat> wyszukałam, kliknęłam, zapłaciłam i <laughs> mi przysłali. Także poważnie mówiąc, żadna współpraca. Za Wasze zdrówko. Wiecie, że ja pracuję <clears throat> przy tekstyliach szeroko pojętych, od sweterków po jedwabie, także no, jest dużo różnych materiałów. A wiecie, jeżeli się dużo rzeczy sprzedaje tekstylnych, dużo się też rzeczy używanych pierze, no to trzeba je czasami wyprasować. Wiecie, staram się nie, ale pewnych rzeczy nie da się nie wyprasować. Jak się sprzedaje piękną, jedwabną bluzkę, pierze się ją w domu, to trudno jej potem nie wyprasować. A wiecie, ciężko jest z czasem, jak się ma na przykład spakować 50 paczek dziennie. No i od dawna już nosiłam się z zamiarem, żeby kupić parownicę do ubrań. Ale wiecie jak jest. Byle jaką kupić to nie sztuka, ale i nie ma takiej potrzeby, żeby kupić byle jaką prostownicę, parownicę. Natomiast no, na taką droższą, no to trzeba już sobie wygospodarować w budżecie. Ja wiem, mimo wszystko są to bardzo nieduże koszta, ale życie. No i ostatnio się udało, że sobie takie luźne parę złotych w budżecie znalazłam i doszłam do wniosku, że to jest ten moment, że warto by właśnie znaleźć tą parownicę. I szukałam sobie po opiniach, nie wśród jakichś tam profesjonalnych recenzji, tylko wśród użytkowników, bo wiecie, co kobieta kobiecie powie na temat danego urządzenia, które jej się w domu sprawdza albo nie, to jest najlepszy dla mnie rodzaj reklamy. I wyszło mi na to, że w tej grupie cenowej, bo wiecie, wiadomo, że jak ma się nieograniczony budżet, to na pewno są znacznie lepsze urządzenia, chociaż niekoniecznie. W każdym razie ja wybrałam sobie coś takiego, już Wam pokazuję. Jest to Philips. <clears throat> Tak wygląda. Zaraz pokażę Wam, jak wygląda samo urządzenie. Na razie pokazuję Wam właśnie pudełeczko. Bardzo fajne, kompaktowe, świetnie trzyma się w dłoni. To ma swój symbol, bo właśnie szukałam i gdzieś tu znalazłam. To się nazywa Philips GC299 Steamer, parownica do ubrań, wiecie, jak zwał, tak zwał.
Tu jest napisane steamer, no ale to wiecie, wszystko jest napisane po angielsku, no to po naszemu parownica, czy tam jakoś tam. W każdym bądź razie czytam. <clears throat> Ona ma 1000 watów. Wyrzut pary to jest do 20 gramów na minutę. Jest sprawna do działania 45 sekund po włączeniu jej. Bezpieczna dla wszystkich rodzajów tkanin, redukuje brzydki zapach, nie potrzebuje deski do prasowania, idealna do travelingu i posiada szczotkę, którą możecie założyć na tą parownicę i ona wtedy ułatwi Wam czesanie na parze, czesanie parowe swetrów. Także uważam, że świetna rzecz. Już Wam pokazuję samo urządzenie. Niesamowicie cacuśne i takie kobiece bardzo, różowe. No, działa dokładnie tak samo jak moja parownica do włosów, czyli tutaj ściągacie sobie tą zawleczkę, wlewacie wodę. Jest to dużo prostsze niż w parownicy do włosów, bo jest 20 razy większa dziurka. Zatykacie, włączacie do prądu, przekręcacie sobie tutaj przełącznik na jedyneczkę i autentycznie po 45 minutach, po 45 sekundach działa, paruje i paruje nie wiadomo jak. Naprawdę ja jestem jak na razie, bo wyprasowałam chyba z 5 rzeczy, jestem zachwycona. Wszystko się pięknie wyprasowało, a pokażę Wam spódnicę, którą prasowałam. Zobaczcie, to jest ta spódnica, o której mówię. W ogóle to jest genialna spódnica, to jest marka Hallhauber. Miało być w ogóle bez ciuchów, ale nie mogę powiedzieć, nie mogę nie powiedzieć o niej, bo jest genialna. To jest, wiecie, spódnica z czegoś takiego, co jak założycie sobie na tyłek, to obciąga Was jak gorset, a jest niesamowicie komfortowa w noszeniu. Dlatego ma taki fajny rozpierdacz z tyłu i to jeszcze taki w górę ciągnięty. No ale dobra. I muszę zobaczyć, tu musi być w składzie nylon, bo to jest tak ciężkie do rozprasowania. Poliamid jest 65 wiskoza, a to jest ważne, dlatego o tym mówię. 65% wiskoza, 30% poliamid i 5% elastan. Ja jej nie prałam. Ona przyszła świeżo wyprana w worku, co sądzę właśnie po zapachu, bo widać, że tą spódnicę ktoś wyprał, wyjął z pralki, chyba nie bardzo dokładnie ją rozwiesił i ona tak wyschła, bo pachnie jeszcze płynem do płukania. No, natomiast przyszła w totalnym zgnieceniu, zgnieceniu. Wyglądała po prostu jakby ją, wiecie, ktoś tak jak papier zwinął. I ja tą spódnicę mam w lokalu gdzieś chyba około tygodnia, bo właśnie między innymi ta spódnica mnie zmusiła do tego, żeby jednak tą parownicę kupić, bo mówię sobie, ja tego nie doprasuję. Zresztą próbowałam ją rozprasować. Ciężko to szło, opornie.
Więc dałam sobie spokój, bo mówię, prędzej porobię, wiecie, te wyświecenia, niż ją rozprasuję. I zobaczcie, to jest efekt mojego prasowania takiego naprawdę na pół gwizdka. Ja to kilka razy przejechałam po prostu tą parownicą i ze zgniecionej kartki papieru, no bo naprawdę to tak wyglądało, jakbyście zgniotły i tak lekko rozprasowały papier. To to jest początek tego mojego prasowania. To już wygląda tak, jakby było idealnie wyprasowane, chociaż nie jest. Także dziewczyny, jestem zachwycona tą parownicą. Jest genialna, a powiem Wam, to jest bardzo, bardzo sztywne i bardzo mięsiste. Także taki jedwab to myślę, że to rozprasuje w 3 sekundy. A pokażę Wam jeszcze, tak na szybciocha, pokażę Wam, bo prałam w domu krawaty. <clears throat> Bo znalazłam wczoraj właśnie w lumpku przepiękne markowe krawaty. Wszystkie jedwabne i wszystkie są albo Armani, albo Boss, albo nie wiem co tam jeszcze. I w każdym razie one były brudne. Wszystkie były brudne, wiecie. Panowie jedli, coś tam kapało i były po prostu przybrudzone. Ja je wszystkie wyprałam. I tylko i wyłącznie dlatego zrobiłam to specjalnie w pralce, razem ze swetrami. Oj, przepraszam, razem ze swetrami i prałam w pralce, <clears throat> bo chciałam właśnie zobaczyć, przekonać się, czy ta parownica doprowadzi je do porządku. I wiecie, no one wyszły jak to krawaty po praniu, prawda? Zobaczcie, to jest efekt przejechania po prostu 2 sekundy parownicą. No naprawdę nie widać w ogóle, żeby on był prany, w sensie takim, że nie widać żadnego zużycia na tym krawacie. Zobaczcie. Armani Collezioni. Zobaczcie, to jest ten, a najbrudniejszy krawat, albo po prostu najjaśniejszy i było na nim widać, że jest potężnie brudny. Cholercia, sama sobie go teraz zgniotła. To jest ten. <clears throat> On miał wyraźne tłuste plamy, czy tam no jakieś jedzeniowe. I zobaczcie, on też był wyprany w pralce, to też jest Armani. Był wyprany w pralce i został właśnie przeprasowany parownicą. Jestem zachwycona, bo wiecie, co ja bym zrobiła? Musiałabym to prasować żelazkiem przez ściereczkę i no, dużo zachodu z tym, żeby go nie wyświecić. Wiecie, to jest jedwab, więc żeby on pięknie wyglądał, no to tylko para. I zobaczcie. No cudo. Ja uważam, że przepięknie jest wyprasowany. Także dziewczyny, jeżeli macie ochotę zakupić sobie parownicę, to nie próbowałam jeszcze, jak działa ta nakładka na swetry, no ale to wiecie, będzie sweter, to będziemy próbować. W ogóle nie wiem, jak to się nakłada, tak o po prostu.
Nie, chyba odwrotnie. O, klik, klik. No, widzicie? Ciągniecie z włoskami elegancko. A jest lekka, ale na tyle ciężka, że nie macie wrażenia, że macie zabawkę w dłoni. Ja ostatnio oglądałam w Jysku parownicę. Jedną sztukę mieli, wiecie? Taką jiskową jakąś parownicę. Żadnej marki tam nie było widać. Ona kosztowała 65 zł i jak ją wzięłam w rękę, to miałam wrażenie, że zabawkę dla dzieci wzięłam. Nie wiem, nie wypowiadam się, być może, wiecie, jako parownica była świetna, natomiast naprawdę jak się ją wzięło w rękę, to miało się wrażenie, że to nic nie waży, a to jednak swoje waży. Natomiast jest bardzo dobrze, trzyma się w dłoni i po prostu pięknie prasuje. Cena tego urządzenia to 179 zł. Trzeba szukać, ponieważ ja znalazłam ją za 179 zł, za 219 i 249, a wszystkie trzy były z dokładnie tym samym oznaczeniem i z tym samym wyposażeniem, czyli po prostu parownica plus ta nakładka do swetrów. Także po prostu trzeba wrzucać sobie w wyszukiwarce od najtańszej oferty z dostawą. I ja tak też wybrałam. Także dziewczynki, 179 <clears throat> złotych. Jak jesteście zainteresowane, to Wam podlinkuję, bo uważam, że bardzo fajnie się sprawdza. Coś tutaj myślałam, że ciekawego napisali na kablu, ale tutaj nic ciekawego nie ma. No, a ja teraz zmykam do domu i widzimy się w domu. Taki pyszny obiadek dzisiaj na szybko. Mamy tutaj kinuę, mamy tutaj brokuła, podsmażone wędzone tofu z cebulką i to wszystko posypane grana padano i zalane czym? Sokiem z cytryny. Smacznego! Muszę Wam powiedzieć, że to pyszne było i bardzo zaskoczył mnie smak przyrządzonego na gorąco tofu. Zawsze jadłam tylko na zimno, w jakichś sałatkach, wiecie, takie różne rzeczy. Robiłam nawet w białym winie jako takie zastępstwo dla sera feta, jak byłam weganką i tamten smak jak najbardziej mi odpowiadał. I było wszystko super, ale ten taki smażony z cebulką na patelni, taki mocno otulający, taki z wierzchu, wiecie, skorupka taka przypieczona, a w środku miękki taki. On się nie rozpływa jak zwykły ser, znaczy, bo to nie jest ser, ale nie rozpływa się jak ser, tylko taki Pycha. Wyobraźcie sobie, że wreszcie, wreszcie otworzyli w Ełku Action. I najlepsze jest to, że chyba już jakiś czas temu otworzyli, tylko że ja w ogóle o tym nie wiedziałam. Zachwycam się tymi waszymi haulami, tymi wszystkimi rzeczami, które są w Action, o których opowiadają inni ludzie. Natomiast ja żyłam w błogiej nieświadomości. Wydawało mi się, że u nas nie ma Action, a okazuje się, że jest. I to dowiedziałam się, słuchajcie, od Ani i Krystiana, którzy będąc u nas na święta, po prostu mieli interes w tamtej okolicy i jak wrócili z miasta, to Krystian do mnie mówi: no ale przecież wy macie Action. Ja się pytam, a gdzie, przepraszam. No i słuchajcie, jednak chyba nie jestem zakupoholiczką, pomimo tego, że dowiedziałam się jakieś tam 2 dni po świętach, to dopiero dzisiaj, czyli pewnie ze 3 tygodnie później, pojechałam do tego Action. Nie jestem zakupoholiczką. I powiem Wam, że no super tam rzeczy są, naprawdę świetne. I ja Wam tu wrzucę taki mój subiektywny przegląd rzeczy z tego sklepu. Natomiast ten mój przegląd będzie dotyczył 1/100 rzeczy, które tam są. I tak akurat taki wniosek sobie wysnułam, że bardzo łatwo poznać człowieka. Znaczy bardzo łatwo, no może to za dużo powiedziane. W każdym razie można bardzo poznać człowieka, patrząc właśnie na te jego przeglądy. Takie wiecie, subiektywne, nie takie informacyjne, że dzisiaj w promocji to czy tamto, nie. Tylko jeżeli spojrzycie na to, co ktoś przedstawia w swoich tych właśnie przeglądach, to od razu wiadomo, co go w życiu kręci, nie? <laughs> No, to będziecie mieli za chwilę taki malutki przegląd tego, co mnie w życiu <laughs> kręci. Oczywiście taki bardzo okrojony, ale zawsze. A jedna z tych rzeczy, którą ja kupiłam, bo kupiłam dwie, aż dwie rzeczy kupiłam w Action dzisiaj i chyba łącznie zapłaciłam za te dwie rzeczy 13 zł, także strasznie mocno się obkupiłam, ale powiem Wam, że jakoś tak chęć do oszczędzania w obecnym życiu jest u mnie dużo większa niż chęć do wydawania pieniędzy na kolejne rzeczy, które leżą w szufladach. Dobrze. No to dobra, to pokażę Wam za chwilę, a teraz zobaczcie sobie ten mój bardzo, ale to bardzo subiektywny przegląd rzeczy z Action.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Rozumiem, że już bardzo się naoglądaliście. <laughs> Już wiecie, że najbardziej w życiu kręcą mnie, znaczy w życiu, jeśli chodzi o zakupy, najbardziej kręcą mnie świeczuszki, zapachy do domu. Nie wiem, czy tam były jakieś kosmetyki, ale papierowe rzeczy, takie taśmy wasabi, wiecie, takie, no, takie coś, co można paluszkami wykorzystać. Także no, mały ze mnie pożytek, jeśli chodzi o przeglądy. A co kupiłam? Kupiłam, słuchajcie, maseczkę w płachcie, no bo jak nie kupić maseczki w płachcie za 2,30? No jak jej nie kupić? No trzeba ją kupić. I to jest, wiecie co? To jest, Boże, jakie już takie malutkie literki dla starszych pań, to jest grzech. Maska w płachcie z witaminą C, w 100% biodegradowalna płachta. <laughs> Zawiera jedną maseczkę w środku, jest nawilżająca, glowingująca. <laughs> Czy wiecie, będzie się błyszczeć, pięknie się świecić. <laughs> Wegańska, kondycjonująca skórę, no strasznie dużo tu napisali. No w każdym bądź razie jest to maska z witaminą C i wiecie co? To jest Netherlands. Myślałam, że ona jest koreańska, ale to jest Netherlands, ale najśmieszniejsze jest to, że made in China. Także nie wiem. No nie wiem, <laughs> ale dobra, 2,30 coś. A za 10 zł z groszami kupiłam zestaw dwóch ściereczek w bardzo nudnych, minimalistycznych wzorach, także, ale słuchajcie, one były, to jest szary, a były jeszcze w błękitach, bardziej niebieski błękit, coś z fiolecikiem, taki bardzo ładny niebieski, ale właśnie z taką kroplą fioletu. I były jeszcze chyba w zieleniach. Dwie sztuki właśnie po 10 zł z groszami. To jest normalna wielkość, 50 na 70. I dziewczynki, to jest 100% wełna. Boże, bawełna, przepraszam. I to jest jakiś better cotton. Nie wiem, w czym on jest better. W każdym razie, no bo nie jest tutaj napisane, żeby to była organiczna bawełna, no to już to nie wiem, do naczyń to już może organiczne <laughs> nie jest potrzebne. W każdym bądź razie ja ich jeszcze nie otwierałam, ale je otworzę za chwilę. Właśnie w tej chwili je otworzę. Wiecie co, bardzo, bardzo podobają mi się te tasiemki, dlatego że ja te tasiemki wykorzystuję już w kilku takich sklepach. Przede wszystkim w H&M Home, jak przychodzą ściereczki, to one są też, czy ręczniczki, one są tak ładnie tymi tasiemkami. Ja ich nie wyrzucam, one mi się do wielu różnych dziwnych rzeczy przydają. Do wiązania torebek, żeby ładnie wyglądały, czy do wiązania, wiecie, nakładek na słoiki, jak sobie nakładam jakąś ładną Taką na przykład wycinam szary papier, który nakładam na zakrętkę słoika i okręcam ją właśnie takimi naturalnymi różnymi sznurkami czy tasiemkami, jak w tej chwili. Także trzymam, nie wyrzucam i zobaczcie, ona... O matko, taka duża? No, nie, no dobrze, dobrze. Już prawie jak, wiecie, ja niewiele większym ręcznikiem się wycieram. <laughs> Ja jestem mało gabarytowa, więc to mi wystarcza. Także jedna jest taka w paseczki, ale są przepiękne. Wiecie, chyba pojadę i wezmę jeszcze jedną, taki jeden zestaw. I drugi to jest taki wzór. One się naprawdę, słuchajcie, niczym nie różnią od H&M Home. Jakość wykonania, wzornictwo, to jest wszystko po prostu przepiękne. I wiecie, to jest made in India. No, to nie jest made in China. W każdym razie, no, bardzo ładny wzór. Od razu mi się kojarzy ze skandynawskimi wzorami. Proszę, zobaczcie z bliska, jak to wygląda. W każdym razie, tam na przeglądzie, tym moim bardzo mocno subiektywnym, widzieliście dwa gatunki, jak to powiedzieć? Dwie buteleczki perfum, nie, no jak to? Dwie nuty zapachowe, dwa zapachy powiedzmy. Widzieliście tam Glorię Vanderbilt, bo ja specjalnie to nagrałam, mam nadzieję, że to nagrałam, bo ja tego jeszcze nie montowałam. Gloria Vanderbilt i Sława Zajcew, Marusia. Ja dostałam zawału, jak to zobaczyłam. Glorię Vanderbilt bardzo lubię, to są bardzo tanie perfumy. Tam chyba ceny było widać około 40 zł jedne i drugie perfumy kosztują. Gloria Vanderbilt to są perfumy w wielu nutach zapachowych. Te, które tam były, były takie dość ciepłe, bardzo ładne. Jeżeli będziecie w Action, a lubicie fajne, tanie perfumki, to powąchajcie sobie właśnie, jeżeli u Was będzie Gloria Vanderbilt. To są te perfumy z łabędziem. I jest tam również obok właśnie, obok siebie stały Sława Zajcew, Marusia. <clears throat> Słuchajcie, jak ja pracowałam w Niemczech miliony lat temu, to dostałam od mojej gospodyni właśnie na Boże Narodzenie Sławę Zajcew Marusię, tylko że mniejszą butelkę. Tylko, wiecie, mam wrażenie, że strasznie ta Sława Zajcew na psy spadła, ponieważ albo to jakaś jest podróba, nie wiem. Zapach wydaje mi się być ten sam, natomiast wykonanie butelki to już nie jest tam ta Sława Zajcew. Taka burgundowa, ciemnoczerwona z brązem butelka. I tutaj w obecnej wersji ona ma szklaną, chyba szklaną, <clears throat> albo plastikową główkę, taką no, przezroczystą chyba, Boże, już nic nie pamiętam, muszę potem spojrzeć. W każdym razie w oryginale, znaczy oryginale, nie twierdzę, że to nie jest oryginał, ale w tamtej wersji z lat 90.
To była złota nakładka. Tamte perfumy dziewczyny pachniały tak długo, że matko kochana. A te albo to są jakieś popłuczyny, albo nie spojrzałam i to jest woda toaletowa, być może. A nie, tamte była na pewno woda perfumowana. Te być może to są właśnie, to jest woda toaletowa. Muszę spojrzeć następnym razem, będąc w Action. W każdym razie powąchajcie sobie, bo jedne i drugie perfumy są bardzo ładne. Przy czym Sława Zajcew to jest zupełnie inna linia zapachowa niż Gloria Vanderbilt, przynajmniej ta, która jest właśnie w naszym Action. To są takie mocne, zdecydowane perfumy, tam słodyczy żadnej specjalnie nie uświadczycie, chociaż może w składzie tam coś słodkiego jest, ale to, co ja czuję, to jest taki dość ciężki, świeży, nawet wręcz trochę męski zapach. Niesamowicie intrygujący. Jak będziecie, to powąchajcie. To są stare, dobre perfumy. Naprawdę one ze 40 lat mają, te Sława Zajcew. Może 30, przynajmniej ja od 30 lat je znam. Bardzo polecam, przynajmniej do powąchania. To akurat nic nie musicie płacić, możecie tylko otworzyć buteleczkę, bo one stoją otwarte i można powąchać. Sława Zajcew i Gloria Vanderbilt. Szczerze, szczerze z serca polecam i tą Sławę Zajcew chyba kupię. Chyba jednak kupię w tym Action, aczkolwiek jeszcze raz się spryskam i zobaczę, czy wiecie, czy to się dobrze utrzymuje, bo ja w tym Action dzisiaj spryskiłam się wszystkim, co tam <laughs> można było przetestować, więc nie mogę stwierdzić, które pachniały już później, a które nie. Dziękuję pięknie za to, że byliście dzisiaj ze mną i do zobaczenia następnym razem. I naprawdę powąchajcie Glorię Vanderbilt i Sławę Zajcew. Buziaki. Pa, pa!